Cześć widzowie! Dzisiaj sobie powiemy o trzech opuszczonych miejscach w województwie kujawsko-pomorskim i mogę już Wam zdradzić na początku filmu, że to będą trzy opuszczone fabryki. Numer jeden. Opuszczona fabryka celulozy. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku fabryka produkowała już czterdzieści osiem ton celulozy na dobę i zatrudniała sześćset siedemdziesiąt pracowników. Podporządkowana była innej fabryce i posiadała wspólną z nią radę nadzorczą. W obliczu zbliżającej się wojny produkcja została przerwana, aż w końcu Niemcy przejęli fabrykę i wykorzystywali budynki do własnych celów. Numer dwa. Opuszczona fabryka obrabiarek. Najstarsza tego typu fabryka w Polsce, produkująca od tysiąc osiemset sześćdziesiątego piątego roku maszyny i urządzenia do obróbki drewna. Kilka lat temu fabrykę przeniesiono do nowej lokalizacji, a budynki po prostu stały się niepotrzebne i opuszczone. Do dziś w biurach pozostały deski i biurka, na których widnieją zniszczone projekty przez wpływ czasu opuszczenia fabryki.
Numer trzy. Fabryka zegarów i wodomierzy. Zakład założono w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, a produkcję wodomierzy rozpoczęto w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku. Podczas drugiej wojny światowej wytrzymano, wytwarzano zapalniki do min morskich. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku rozpoczęto produkcję zegarów, a wodomierze eksportowano do wielu krajów. W latach dziewięćdziesiątych firma siedemdziesiąt procent udziału w rynku krajowym i była jednym z największych producentów w Europie. W dwa tysiące pierwszym roku sprywatyzowano ją, a w dwa tysiące osiemnastym roku założono wniosek o upadłości, co skutkowało zwolnieniem stu czterdziestu pracowników. I tym oto kończymy. Dzięki za oglądanie. Cześć widzowie. Trzymajcie się. Pa!